Cześć! Jeśli po pierwszym sezonie Wiedźmina przeżyliście naprawdę kulturowy szok, że mogły tam być czarnoskóre postacie, tam gdzie niby teoretycznie miało ich nie być, to niestety mamy dla was złą wiadomość. W drugim sezonie dojdą kolejne. Ja się mogę tylko domyślać, że dla wielu z was będzie to absolutny kulturowy szok, jak był w pierwszym sezonie, kiedy jakieś randomowe postaci były czarnoskóre albo o innym kolorze skory, skóry i nagle okazywało się, że nie, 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 to ten Wiedźmin to już jest, to jednak nie jest taki, jak ja sobie wyobrażałem. On powinien być taki bardziej, bardziej polski, bardziej słowiański, bardziej nasz, no bo wiadomo, że przecież akcja działa się pod Kielcami, średniowiecznymi Kielcami. No to jak to tak? I dla wielu z was, nie dla wszystkich, no ale oczywiście takie osoby się zdarzały, to, że jakieś właśnie randomowe postaci gdzieś w miasteczkach czarnoskóre były, no to już dyskwalifikowało serial absolutnie. Poprawność polityczna. Nie. Halo. Absolutnie tak nie może być. Więc no, drugi sezon też może im w takim razie nie spasować. I domyślam się, że krytyka będzie tym większa, że jednak e, czarnoskóra postać, czyli nie biała, wcieli się w postać Wiedźmina, Coena. Będzie to Jasen Atur. Mamy tą scenę, mamy te wszystkie takie rzeczy, które działy się w Kaer Morhen podczas szkolenia Ciri. Tam Coen, oprócz oczywiście Lamberta, Vesemira i Eskela, oczywiście Geralta także jest, potem przybywa Triss, no ale to już jakby opowieść na, na zupełnie inny, inny podcast, inny film. No i tą postacią będzie właśnie Coen. Czy ważną dla całej historii? Niezbyt, ale czy czarnoskórą i czy to będzie ważne? Wydaje mi się, że dla wielu tak. No bo skoro jakaś randomowa postać z miasteczka była o innym kolorze skóry na północy, no przecież to nie jest Zerrikania, come on, nie? No to jeśli w Kaer Morhen będzie czarnoskóry Wiedźmin, to też może mieć jakieś oczywiście konsekwencje dla tej yy, krytyki. I ja rozumiem, że tej polskości, słowiańskości, tego, że to jest nasze, takie nasze średniowieczne, e, będziemy się doszukiwać naprawdę w wielu, wielu przypadkach, ale już sam mistrz Sapkowski powiedział podczas wywiadu dla magazynu do czytania, dla Gazety Wyborczej, że słowiańskości w tym moim Wiedźminie jest tyle, co trucizny w zapałce. Dokładny cytat. I drugi cytat też wydaje mi się idealnie odnosi się do tego, że ludzie szukają tych nawiązań między książką a serialem i to jak powinno być, a jak nie powinno być. Nie można stawiać książki i adaptacji na tym samym poziomie, nie można szukać między nimi zależności, bo takowych nie ma. Więc e, jeśli ja miałbym komuś ufać w kwestii tego, jaki ten Wiedźmin powinien być i co w nim może być, a czego nie, to chyba zaufałbym Sapkowskiemu, niekoniecznie tym randomowym komentującym e, z internetu. Oczywiście oni mogą mieć swoje zdanie i zastanawiać się, Ten Sapkowski, kurczę, to ja wiem, czy on ma rację, no w sumie kim on jest? No napisał tylko tego Wiedźmina. No ale czy to mu daje prawo do tego, żeby, żeby się wypowiadać? Czy, czy tam mogą być czarnoskórzy albo nie? Nie wiem, nie wiem. Moim zdaniem to on dostał ten worek z pieniędzmi i teraz siedzi cicho. Ma wszystko gdzieś, to już róbcie, róbcie co chcecie z tym dziełem. Ja już swoje zarobiłem, książkę napisałem, fajnie się sprzedaje. No nie, to, to, to mnie nie interesuje. To może być jak chce, mogą być wszyscy Chińczykami, mogą być wszyscy z Afryki. Nic. Ja jednak ufam Sapkowskiemu. Ja wiem, że on w wielu miejscach może mieć już naprawdę wyjebane. Ale to bez znaczenia, to bez znaczenia. To wiecie, to, że Coen będzie czarnoskórą postacią, nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Tak jak te miasteczkowe jakieś tam yy, postacie. No bo, no bo niby dlaczego? No bo niby dlaczego nie? Dobra, tyle o czarnoskórych, o postaci Coena, e, którą, jak już powiedziałem, będzie grał Yasen Atur, ale będzie także Paul Bullion, e, który wcieli się w postać znanego i kochanego przez wszystkich Lamberta, szczególnie kochanego e, z gier, gdzie został bardzo fajnie wykreowany. Więc to są dwie, e, dwie postacie, które już dołączyły jakby do, do obsady drugiego sezonu. Zresztą tak naprawdę kręcenie e, i prace na planie drugiego Wiedźmina mają rozpocząć się dzisiaj, czyli siedemnastego lutego. Dzisiaj, kiedy to jest oczywiście nagrywane, a nie kiedy wy to oglądacie, chociaż niewykluczone, że w tym samym czasie. Będziemy mieć także postać Violet, w którą się wcieli Carmel Laniado, między innymi znana z Doktora Dolittle. I to jest postać, która nie występuje w książkach, nie występuje też w grach. Została wymyślona przez showrunnerkę, ona się do tego przyznała i ma być podobno, jak donosi Redanian Intelligence, w trzech ostatnich odcinkach drugiego sezonu i tak naprawdę dużo więcej o niej nie wiadomo. Dużo o niej więcej o niej nie wiadomo, nie wiadomo, czy będzie miała jakąś e, większą rolę do odegrania. Wciąż nie wiadomo, co z tym Markiem Hamillem, bo od takiego memu, który gdzieś tam się pojawił e, w sieci, to sprawa naprawdę zaczęła nabierać rozpędu. Lauren Hissrich e, powiedziała, że bardzo chętnie widziałaby go w roli Vesemira. No i jak się okazało, jak wynika z informacji We Got This Covered, Hamill dostał takie zaproszenie, dostał taką propozycję wcielenia się właśnie w Vesemira, tego mentora Geralta, szefa wszystkich Wiedźminów w Kaer Morhen, żeby, żeby, żeby w drugim sezonie zagrać, ale jeszcze decyzji, decyzji nie podjął. Moim zdaniem byłoby super, no jakby taki aktor z tej górnej półki dołączył faktycznie do Wiedźmina, to tylko z korzyścią dla serialu, no nie, nie widzę, nie widzę minusów.
Więc to jest kolejna, kolejna informacja, jeśli chodzi o obsadę. No i oczywiście Kristofer Hivju, czyli facet, który grał Tormunda w Grze o Tron. On tam został oznaczony na zdjęciu, na poście przez jednego z reżyserów drugiego sezonu. To oczywiście wszystko zostało potem e, usunięte, no ale wiadomo, fala spekulacji poszła, to jest ten efekt kuli śnieżnej. No i dzisiaj już się dyskutuje o tym, kogo on mógłby w tym drugim sezonie zagrać, na przykład Nivellena. Wydaje mi się, że byłoby spoko, bo, bo wiemy, że akurat ta opowieść, ten wątek z Nivelenem ma się pojawić. To dlaczego by nie? No, potężny facet, wydaje mi się, że aparycja akurat, no i to też jednak jest już jakieś tam rozpoznawalne nazwisko. Mógłby na przykład przyciągnąć fanów Gry o Tron. Dlaczego nie? Takie transfery po tym, że lubimy jakiegoś aktora, są chyba jak najbardziej, e, najbardziej zrozumiałe. No i to tyle, jeśli chodzi o obsadę, o takie nowości. Zdradzono też, że i to Lauren Hissrich powiedziała w jednym z wywiadów, w jednym z podcastów, e, że będą zmienione zbroje Nilfgaardu. Więc to dla wielu chyba też będzie super wiadomość. <laughs> W odróżnieniu od czarnoskórego aktora w roli Coena. Ale nie, na serio, to będzie dla wielu dobra wiadomość. Ja nie miałem jakiegoś specjalnego problemu z tymi zbrojami. No, zbroja jak zbroja. One nie były jakieś cudowne, ale zostały już określone tak mianem tych, tych mosznowych, wiadomo. Nie wyglądały tak jak w grze. Ale showrunnerka potwierdziła, że faktycznie zostaną zmienione, że całkiem zostaną przerobione. Zresztą zatrudniono nową osobę, która będzie odpowiedzialna za kostiumy. Super! Niech zmieniają. Jeśli to ma wyglądać lepiej, to też jest takie wsłuchanie się może w głos fanów, a może sami doszli do tego, że faktycznie wyglądało to tak mało dostojnie. Mało dostojnie. Z tego, co donosi także Redanian Intelligence, będzie postać Leszego w drugim sezonie, czyli jednego z tych takich potworów, wrogów Geralta, z którymi on walczy, kto grał w Dziki Gon, ten doskonale wie, o co chodzi i że będzie miało to związek z jakąś inną postacią, z jakimś paktem i tak dalej. Więcej nie ujawniają. Ale wydaje mi się, że jest to możliwe. Leszy, spoko. Zresztą e, figurki pop, z tego co, z tego co widziałem, to jest taka postać Geralta walczącego z Leszym, to jest jakby scena z Giera, ale też fajnie koresponduje z tym, co może być w serialu. E, czy to jest przypadek? E, kto wie? Kto wie, ale może, może nie do końca. No i też Netflix zdradził się, e, przeciek kontrolowany albo nie, taki post, ile tam dni, Trzeba będzie czekać do, do premiery e, kolejnego sezonu. E, no i wyliczono gdzieś tam, e, że, że może być tak, że siedemnastego grudnia, siedemnastego grudnia e, ukazałby się drugi sezon Wiedźmina, e, ale z różnych źródeł e, tak czytam i wydaje się, że to jest jednak mało prawdopodobny termin, że, że raczej poczekamy na Wiedźmina do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, e, może zimy, a może początku wiosny, no to w sumie jest jeszcze płynne, no bo zdjęcia dopiero się zaczynają, aczkolwiek ten drugi sezon ma być bardziej spójny e, niż pierwszy, mniej chaotyczny. E, no bo już tam, gdzie chaos był powiedzmy niezbędny, czyli w tych skokach między poszczególnymi postaciami i ich przedstawianiu tego, e, tego origin e, i Ciri, Yennefer i Geralta, no to teraz ta historia się może już fajnie e, zazębiać. E, no i co? Myślę, że to na razie tyle, jeśli chodzi o takie gorące informacje prosto z planu. Piszcie, czy chcielibyście faktycznie tego Marka Hamilla e, jako Vesemira i czy na przykład no, ta czarnoskóra postać e, wcielająca się w rolę Coena, który, no umówmy się, nie będzie tu jakąś super ważną postacią, czy wam to przeszkadza? Czy nie? Czy to w ogóle jest raczej e, taki gdzieś promil tych komentujących, że, że dla nich e, jeśli coś się dzieje na północy, e, a nie w Zerrikanii, to absolutnie tam nie może być tych postaci o innym kolorze skóry, tylko białe. A jeśli no wam to nie przeszkadza, to też napiszcie. Zresztą jest coś takiego jak te społeczności wszystkie napływowe, to się bardzo fajnie mogło przemieszczać, przecież ludzie wędrują, nie siedzą tylko na tyłkach w tych swoich krajach, no bo wiecie, nie, nie, tu tylko my siedzimy, bo tu jesteśmy czarnoskórzy i, i tu jest nasze miejsce. No nie, no to jest fantastyczny świat wykreowany tak naprawdę, to nie jest żadna średniowieczna Polska, tak jak niektórzy myślą. To, że jest na pewno modłę to zrobione, to okej, ale to, to nie ma takiego przełożenia jeden do jednego, że tak jak gdzieś tam w jakimś grodzie, w grodzie pod, nie wiem, Krakowem by się dziwili na czarnoskórą postać, nie wiem, w piętnastym wieku, tak, że, że to, to, to jest dokładnie to samo. Nie, to nie jest to samo, to jest fantastyczny świat i tak naprawdę autor może tam dać i niebieskie postacie i też będzie okej. No prawie okej. To nie Avatar, nie? To, to może James Cameron. Mm, ale to tyle. To tyle w tym materiale. Także komentarze są oczywiście do waszej dyspozycji. A jeśli jakieś nowe rzeczy się będą pojawiały ze świata wiedźmińskiego, no to też będziemy nagrywać o tym filmy i kto wie, może znowu jakaś ciekawa dyskusja się wywiąże. Cześć!